Kochani, ogromne gratulacje. Zdobyliście trzecie miejsce w jubileuszowym programie Taniec z Gwiazdami, w jubileuszowej edycji. Jakie to jest dla Was uczucie?
Wspaniały.
Spełnienie marzeń.
Tak, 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 tak. Całkowity spokój, takie szczęście.
Tak, od początku dzisiaj, od e, wejścia do studia, od rozgrzewek, od pierwszego za- e, roztańczenia czy próby generalnej, po prostu mega, mega wdzięczność za to, że możemy tutaj być, za to, że mogę z tobą tańczyć, za to, że stworzyliśmy takie piękne choreografie, że spełniłaś moje marzenie, że zaprosiliśmy Artura, zrobiliśmy ten freestyle, no coś pięknego.
No.
Punktacja była zdecydowanie na Waszą korzyść. Byliście na szczycie tabeli. Czy był może taki moment, że mieliście w głowach to, że jednak to Wy możecie zdobyć kryształową kulę?
Oczywiście tak, każdy ma, bo nigdy nie wiadomo. Tak, tak, tak.
Jak najbardziej. No te punkty, one pokazują coś, nie pamiętam dokładnie, jak wygląda e, regulamin, ale no jeżeli dostaliśmy znowu te czterdziestki, no to to cieszyło.
No właśnie, bo powiem Wam szczerze, że jest to poniekąd zaskakujące, ponieważ Wy no, tańczyliście najlepiej, a jednak jesteście na tym trzecim miejscu.
No ale to nie zawsze taniec jest najważniejszy, a po drugie każdy ma swój gust, więc to jest całkowicie zrozumiałe. Nigdy nie ma, że ludzie tylko za kimś jednym idą. Także nie, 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 nie. Wydaje mi się, że też Bagi z Magdą przeszli taką samą drogę jak my, więc nie porównywałabym na pewno.
A powiedzcie mi proszę, bo wiem, że również otrzymałaś czek, może nie tak duży jak za pierwsze miejsce, ale czy na przykład sprawisz sobie jakąś małą przyjemność?
Tak, zabiorę Kamila na lody.
O!
O, wow, to chyba konkretna porcja.
Do Rzymu.
To, be, to, będą du, to będą duża porcja, tak.
O!
<laughs> W Rzymie.
Gelato, tak jest.
<laughs> Gelato.
Co wam w ogóle dał ten program?
Siebie, siebie nawzajem.
Siebie nawzajem.
To, że mogliśmy się pooglądać nawzajem.
Pożyć razem trzy miesiące. Można tak powiedzieć.
No to jest coś pięknego.
Czyli, czyli co, gdyby tak podsumować, to nie ma żalu, że jest to trzecie miejsce?
Nie, kochani, to jest, to jest taka przygoda, tego się nie powtórzy.
Nie, całkowicie.
Nie, nie zamieniłbym żadnej ilości kryształowych kul za to doświadczenie, które teraz miałem z Wiktorią.
Szczęściem.